Cześć. Dzisiaj robimy zwiastun mojego kanału. Mniej więcej taki, to będzie tak gdzieś do czerwca parę filmów. Pierwszy to na pewno będzie, jak będzie ładna pogoda, to będzie, jak pokażę wam, jak robić sto osiemdziesiąt z fejki. O, jak fejki wam pokażę robić. I tak po części manuala. To to będą trzy filmy. Później e, będzie film Bike Check, mój rower i mojego kolegi chyba może. A w trzecim odcinku postaram się zrobić dla was y, naszą miejscówkę pokazać na Dirta. Bo chcemy tam jeszcze parę rzeczy zrobić. Z dwie rampy, trzy i quartera chcemy zrobić. Jednego. I pokażę wam, gdzie to się znajduje. A i zachęcam do odwiedzania nas w Strzyżnie. I tam na kanale chyba podaję swój numer telefonu, a jak nie, to podam. A Strzyżno znajduje się koło Stargardu i koło Warnicy i koło Kluczewa. To jak nawigacja albo na gdzieś tam wpiszecie, to wam, wam wyskoczy. To do następnego odcinka. No. Nara. Siema.